Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Z tego co pamiętam, ostatni vlog zakończył się w, w samochodzie i były straszne upały. E, tak. E, no i dzisiejszego vloga rozpoczynam również w samochodzie, mm, z samochodu. E, czy mamy jakieś większe upały? Na pewno nie większe niż wtedy były. Natomiast jest ciepło, tym bardziej w samochodzie, które stało na słońcu, więc otwieram tutaj okna i trochę, żeby się przewietrzyło. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Tym razem będzie to vlog z domu, którego bardzo dawno chyba nie było, więc e, mam nadzieję, że się cieszycie. Moje zakupy były spowodowane głównie potrzebą zakupu statywu, dlatego że tutaj nagrywając w domu nie mam statywu, zostawiłam swój w Warszawie. No i potrzebowałam po prostu jakiegokolwiek, żeby mi się wygodnie nagrywało vlogi. I zakupiłam taki w Action za sześćdziesiąt złotych, więc to nie jest mało moim zdaniem jak na taki sklep. Nie jest to też dużo jak na statywy, dlatego nie oczekiwałam jakiejś jakości super. Jakość jest, powiem Wam, średnia plus. Po prostu te plasticzki wszystkie tutaj, bo już sobie zamontowałam i stoicie na tym statywie, te wszystkie plasticzki, które <laughs> tutaj są, no czuć, że ta jakość jest po prostu gorsza w porównaniu do tego, który mam w Warszawie. No ale jakby na domowe warunki myślę, że spokojnie da radę, tym bardziej, że ja przeważnie nagrywam na jednej wysokości, jakby nie zmieniam tak często mm, tych ustawień tego statywu, więc jak już go ustawiłam, tak już będzie. E, więc myślę, że da radę, ale informuję Was, jeżeli byście chcieli sobie kupić, em, nie wiem, na wakacje na przykład e, statyw taki mm, trójnożny, no to właśnie w Action są, chociaż nie wiem jak z dostępnością, bo powiem Wam, że wczoraj trafiłam na ostatni, więc chyba czekał na mnie, bo tak jak mówię, pojechałam e, głównie właśnie po niego, ale też przy okazji skusiłam się na inne rzeczy. Teraz czeka-, czekajcie, bo... Aha, tutaj, dobra. E, może zacznę od Sinsay. E, wpadłam tak po prostu, e, oczywiście bez zamiaru kupna czegokolwiek, ale wyszłam z torebką.
Torebką, z takim koszykiem w zasadzie. Ja bardzo lubię takie mm, torebki na lato właśnie. Mam aktualnie jedną, którą bardzo lubię i często ją noszę w ostatnim czasie, ale ona jest mała i ostatnio po prostu jakoś tak, nie wiem, więcej rzeczy mi się nazbierało w tej torebce, potrzebowałam po prostu większej, większej pojemności i stwierdziłam, że taki koszyk będzie idealny. Spodobała mi się też, wbrew pozorom, powiem Wam, ta apaszka przywiązana. Oczywiście możemy sobie przywiązać też inną jakąś swoją w domu, inny kolor i tak dalej, ale nie ukrywam, że całkiem, całkiem ona mi wpadła w gust. No i tak wygląda właśnie ten koszyk z Sinsay za pięćdziesiąt złotych. W środku jest na klipsa. Niestety tutaj nie ma żadnego zamka ani nic. Ma jakąś przegródkę jedną i też ma takie usztywnienie na samym spodzie, którego ja jeszcze nie ułożyłam, ale o, i teraz jest tak jakby tutaj, wiecie, jest takie podparcie. W każdym razie spoko, naprawdę e, bardzo ładna torebka i było bardzo dużo tych koszyków do wyboru, więc myślę, że jak szukacie, to sobie zajrzyjcie właśnie do Sinsay. I wpadła mi w oko jeszcze jedna koszulka. Tak wygląda, taka różowa. Myślę, że będzie e, mi pasować. E, Wzięłam X S-kę, bo nie chciałam, żeby ona była bardzo oversize'owa, a jak patrzyłam na M-ki, czyli taki mój standardowy rozmiar, no to jednak ta koszulka była bardzo szeroka. Nie chciałam takiej, bo chciałam coś bardziej dopasowanego, więc wzięłam <laughs> X S-kę, a i tak ona jest taka, wiecie, luźniejsza po prostu i kosztowała dwadzieścia sześć złotych, więc optymalnie. Bardzo ładny ten róż, jest taki troszkę pudrowy, troszkę sprany, no i napis Don't be that serious. No. Jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam, to mikrodermabrazja z Tołpy. To jest ta seria taka tropikalna. Ja z tej serii mam aktualnie właśnie peeling enzymatyczny, on też jest w takim opakowaniu i mam jeszcze serum. To serum, powiem Wam, że jest takie jakby wszystko spoko, konsystencja, zapach i tak dalej. Natomiast nie widzę jakiegoś wow działania, jest ok po prostu. Natomiast jeśli chodzi o peeling enzymatyczny, to ja go bardzo lubię i wracam go, do niego systematycznie. Chciałam przetestować coś nowego. Mikrodermabrazja trzy enzymy, Korund enzymy wiśnia z Barbados. pięć minut gładka i świeża skóra. No powiem Wam, że teraz aktualnie jakby jestem na etapie takiego trochę um, walczenia z tą moją skórą. Ona nie jest w idealnym stanie, nie jest też najgorsza, nie mogę też jakoś bardzo narzekać, natomiast nie jest w najlepszym stanie. I szukam kosmetyków, które no jednak dadzą taką widoczną poprawę, więc będę ewentualnie dawać Wam znać, jeżeli jesteście zainteresowani um, aktualizacją e, mojego zdania na temat tego produktu. Wydaje się spoko, jego trzyma się trzy minuty na twarzy, więc myślę, że będzie dosyć mocnym produktem. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie działać. Torebka właśnie, o której Wam wspominałam, to ta. Z tego co pamiętam, to ona jest z H and M-u, tak. Jest z H and M-u. Ja tutaj mam naprawdę multum różnych rzeczy i czasami po prostu jakby ona jest wystarczająca na tą ilość rzeczy, ale jak chcę coś kupić, czy po prostu jadę gdzieś coś załatwić i potrzebuję jeszcze wsadzić jakieś inne rzeczy, czy nawet butelkę z wodą, gdzie teraz w lecie będę tego potrzebować, no to ta torebka jest trochę mała, ale bardzo ją lubię, to, to nie zmienia tego faktu. Jest widać jeszcze nawet pobrudzona, więc myślę, że taki rozmiar torebki będzie fajnym zastępstwem za tą, jeżeli będę potrzebowała po prostu właśnie więcej miejsca. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kilka fajnych i ciekawych rzeczy z Temu, które dostałam w ramach współpracy. I będzie tutaj naprawdę różnie. Będą rzeczy oczywiście do domu, będą rzeczy z kategorii beauty i będą rzeczy z kategorii fitness, o dziwo. I uwierzcie mi, że te rzeczy będą naprawdę, naprawdę świetne. Ale zanim Wam to pokażę, to chcę Wam powiedzieć tutaj o kodzie rabatowym, który dostajecie ode mnie i który umożliwia Wam wzięcie udziału w losowaniu o kupon o wartości czterysta złotych na wszystkie rzeczy na Temu, ale także możecie dzięki temu kuponowi kupić jedną rzecz z tych, które Wam pokażę, minus dziewięćdziesiąt procent. Więc to jest jak za darmo, słuchajcie, więc korzystajcie. Będziecie mieć wszystkie linki w opisie do tych właśnie poszczególnych produktów i też w opisie zamieszczę link do filmu, w którym możecie sprawdzić, jak sobie korzystać z tego kodu rabatowego, jeżeli ktoś by miał problem. I jeszcze jedna ważna kwestia. Podstawowym warunkiem, żeby wziąć udział w losowaniu i w ogóle wziąć udział w tym, żeby mieć te minus dziewięćdziesiąt procent, jest bycie nowym użytkownikiem Temu. Niemniej jednak, jeżeli ktoś już ma gdzieś tam jakieś konto na Temu, możecie sobie założyć nowe konto, możecie skorzystać z innego urządzenia, więc jakby to Was nie ogranicza tak bardzo, ale jest to warunek, żeby korzystać w ogóle z tego kodu rabatowego. Zacznę od rzeczy, która bardzo mi się podoba. Jest to filiżanka. Słuchajcie, filiżanka dosyć spora, jak na filiżankę w sumie, bo pomieści tutaj, no myślę, że około trzysta mililitrów na pewno. Jest przepiękna, jest taka mm, nie bardzo okrągła, w sensie widzicie, ona ma takie zniekształcenia, tak samo talerzyk nie jest super okrągły. Jest przepiękna, ma taki wzór w kratkę.
I są też jeszcze inne wzory, ale ten chyba mi najbardziej przypadł do gustu i tak też jest już ze mną na cappuccino. Idealna filiżanka. Z ceramiki bardzo długo już się zastanawiałam nad czymś takim. Jest to taka podstawka pod tak naprawdę wszystko, co chcecie. Ja y, wzięłam ją z myślą o biżuterii w łazience, bo czasami po prostu wieczorem jak ściągam, ściągam swoją biżuterię, chcę ją gdzieś położyć. I fajnie, jeżeli to będzie wyglądać dobrze. No i właśnie taka podstawka, też są w różnych rozmiarach, natomiast ja wzięłam taką malutką, no bo jednak biżuterii, biżuteria nie jest aż tak duża. Taka ceramiczna, bardzo porządna jakość, piękna i bardzo fajnie się też prezentuje na jakiejś właśnie półce w łazience na biżuterię, ale można ją dać też, przeznaczyć na jakiś inny pomysł, na przykład na świeczki. Z ceramiki mam też taki piękny pojemnik etui na chusteczki jednorazowe. Jest naprawdę cudne i też się na niego czaiłam już długo, miałam go cały czas w koszyku e, i czekałam na odpowiedni moment, no i tak też już ten pojemnik jest u mnie. Również bardzo ładnie się prezentuje na jakiejś półce w łazience, czy nawet w pokoju, jeżeli potrzebujecie chusteczek, plus taka podstawka w łazience. Bardzo ładnie to wygląda, to naprawdę Wam polecam, jest solidne, jest ciężkie, ceramiczne i właśnie możecie sobie tutaj wsadzić po prostu chusteczki, a jest to bardzo, bardzo eleganckie, a nie jakieś tam papierowe, zwykłe opakowanie chusteczek. Coś, co udało mi się nagrać, natomiast nie mam tutaj ze sobą tego fizycznie, to są takie diamenciki, które też ym, podpatrzyłam u kogoś na jakichś filmach, y, chyba zagranicznych nawet. To są takie diamenciki, które umieszczamy przeważnie w oknie albo gdzieś, gdzie jest dostęp do promieni słonecznych, bo te diamenciki odbijają te promienie słoneczne i przepięknie gdzieś tam tańczą na ścianach w pokoju. Jest to naprawdę taki gadżet, który dodaje mm, takiej przytulności, takiej magii trochę do, do wnętrza, takiego ciepłego nastroju, wiecie, po prostu coś, co jest dosyć oryginalne, bo to nie jest jakiś, nie wiem, taki popular, taka popularna dekoracja, ale coś, co może Wam dodać takiego mm, fajnego smaczku do, do właśnie do wnętrza. Ja mam dwa takie wsadzone w doniczkę, plus jeszcze mam taki wiszący, wiszące diamenciki, trochę mm, a la mm, ten łapacz snów, coś takiego, tak to trochę wygląda. Kolejna rzecz, jeżeli jeszcze tego nie macie, to ja się zastanawiam, jakim cudem tego nie macie. To jest mm, taka lampka na czujnik, mm, która jest bardzo tania, to już swoją drogą, natomiast są to lampki, które ja tym razem wykorzystałam w szafie, bo chciałam mieć po prostu coś bardziej luksusowego, oczywiście nie za miliony monet, i zamontowałam sobie takie lampki w szafie, że jak otwieram sobie szafę, no to ona mi się podświetla, bo to jest na czujnik ruchu i mogę po prostu nie dość, że lepiej widzieć, w szafie, co mam, to jeszcze dodaje to takiego, wiecie, jakiegoś, no właśnie trochę luksusu, elegancji do wnętrz i taki jest to gadżet, który gdzieś tam sprawia, że jak otwieramy tą szafę, to jest taki o, jak fajnie zaświeciło nam się. Także polecam, oczywiście nie tylko do szafy, możecie sobie to zainstalować przy łóżku, na przykład jako lampka nocna, jak wstajecie gdzieś w nocy, to, to też jest to fajna sprawa. Na klatce schodowej, gdziekolwiek potrzebujecie czegoś takiego, takie listwy można kupić w różnych rozmiarach. Tu akurat jest taka mniejsza, natomiast są większe, są chyba jeszcze nawet mniejsze, więc każdy wybierze co chce. W kwestii beauty, to słuchajcie, taki <laughs> mały gadżet, a powiem Wam, że całkiem dobrze mi się sprawdza. Jest to takie etui na gąbkę do makijażu. Ja aktualnie mam makijaż w jednej kosmetyczce i, e, i nie trzymam sobie pędzli osobno, właśnie gąbeczki osobno, kosmetyków osobno, tylko wszystko mam razem. No i nie ukrywam, że ta gąbeczka gdzieś tam, ona jest brudna, ona jest mokra, więc gdzieś mi po prostu brudziła i kosmetyczkę, i kosmetyki też, produkty, które są um, inne zawarte w tej kosmetyczce, a takie etui mi chroni kosmetyczkę. Jest tanie, to jest, nie wiem, kwestia kilku złotych dosłownie, a spoko mi się sprawdza. Mieści tutaj gąbeczkę, która jest nasączona wodą, więc jest duża, mieści ją spokojnie, ma też otwory, więc ta gąbeczka się tam nie poci, nie gotuje, więc jakby jest to higieniczne, można też szybko to umyć, zdezynfekować i jakby spoko, więc polecam dziewczyny, bo naprawdę fajny gadżet. Beauty, beauty, słuchajcie, skusiłam się na taki zestaw e, suszarki z, mm, z lokówkami, ze szczotkami do, e, wiecie, suszenia, do stylizowania w ogóle włosów i możliwe, że będę e, testować tak naprawdę, testować ten produkt razem z Wami tutaj gdzieś na kanale. E, jeśli nie tu, to na Instagramie albo w ogóle, wiecie, jeszcze tam mm, w jakimś innym filmie. Natomiast to, co mnie najbardziej zaciekawiło, to oczywiście te mm, popularne dosyć już <laughs> końcówki, które fajnie zawijają Wam te włosy i robią no gdzieś tam fale, jakieś lokówki, coś takiego. Sprawdzę to na swoich włosach i ewentualnie dam Wam znać, natomiast tutaj informuję wam, wam, Was, że na coś takiego się skusiłam. I mamy tutaj właśnie dwie takie końcówki, jedna lewoskrętna, druga prawoskrętna. Mamy szczotkę, mamy okrągłą szczotkę, no i oczywiście suszarkę, którą możemy, jakby urządzenie całe, które możemy stosować jako zwykłą suszarkę również, więc taki zestaw zobaczymy. W ogóle sobie przypomniałam, że nawet to etui jest z Temu. E, oczywiście etui tam jest multum, możecie do wyboru, do koloru. Ja akurat zdecydowałam się na takie przeźroczyste, żeby w końcu cieszyć się kolorem <laughs> samego telefonu, ale chciałam też, żeby jakiś motyw był, więc mamy serduszka. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać z kategorii fitness.
Jest to mata do jogi. Słuchajcie, joga to jest jedyny sport, znaczy może nie jedyny, ale jeden z dosłownie kilku sportów, e, które gdzieś tam e, całkiem lubię i mogę praktykować. No i tak też moja mata do jogi, która już ma x lat, no myślę, że na pewno x lat, jest trochę wysłużona, jakby jest ok, natomiast jest dosyć brudna i taka, wiecie, już no widać, że trochę przeszła, więc stwierdziłam, że fajnie byłoby mieć nową matę w takim kolorze dosyć intensywnym, takim fioletowym, jak tutaj widzicie. Przychodzi ona w takim etui, więc możecie spokojnie zabrać tą matę na zajęcia właśnie wygodnie. Będę jej tutaj rozkładać całej oczywiście, ale chciałam Wam pokazać, jak w rzeczywistości ona wygląda z bliska i jak ten kolor się prezentuje. Jest naprawdę bardzo ładny. Taka typowa śliwka od um, tej strony dolnej, od spodu jest taka szara, natomiast tutaj właśnie fioletowa, bardzo ładna i mam nadzieję, że będzie mi się do niej, dobrze na niej ćwiczyć. Jest na pewno cieńsza niż ta, którą aktualnie mam, więc też jest, myślę, lżejsza, tak jak sobie porównuję. I co? I te cieńsze z doświadczenia, jakby jak widziałam u innych dziewczyn, jak miały maty, to te cieńsze po prostu lepiej się rozkładają, lepiej się układają i też lepiej się nawet trzymają chyba podłogi. Natomiast to też zależy od tego, z jakiego materiału jest wykonana podłoga. W każdym razie mam nową matę, będę testować, zobaczymy. To wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać. Jest ich sporo naprawdę, natomiast myślę, że jak już kiedyś korzystaliście z Temu, to na pewno wiecie, że tam można przepaść. Ja Wam daję właśnie możliwość wylosowania kuponu za czterysta złotych plus zniżki minus dziewięćdziesiąt procent, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami Temu. Wszystkie linki macie w opisie, tutaj jeszcze raz Wam daję kod, który Was upoważnia do skorzystania z tej zniżki. Wszystkie linki, tak samo link do tego, jak korzystać z tego kuponu, znajdziecie w opisie, więc zapraszam, odsyłam właśnie na dół, a my lecimy dalej z vlogiem.
Powiem Wam, że dzisiaj jest tak jesiennie, że to aż jest nie do pomyślenia, żeby oczekując na ym, kalendarzowe lato, była jesień. Powiem Wam tak, rano się obudziłam i sprawdziłam tak pogodę organoleptycznie, to poczułam tą jesień w tym wietrze, w tej takiej temperaturze i w takim jakby zapachu wiatru, nie wiem jak to określić. E, I moja wewnętrzna jesieniara, no troszkę gdzieś tam się ucieszyła, wiadomo. E, natomiast moja zewnętrzna natura krzyczy, jakby jeszcze się nie zgadza na jesień i mam coś takiego, że ja muszę przebyć lato Muszę y, i się trochę nacieszyć, ale też <laughs> przede wszystkim ponarzekać trochę na upały, żeby później zacząć się cieszyć tą jesienną pogodą. Bo teraz, jak sobie tak rano właśnie pomyślałam, że miałaby jesień nadejść, to miałam taki trochę smutek, że coś mi ominęło, że jakby nie wszystko było po kolei tak, jak powinno być. I jakby potrzebujemy tego lata, żeby się cieszyć z jesieni. I tak samo potrzebujemy tej szarugi i tej zimy, żeby później cieszyć się z wiosny i z lata. Więc ja nadal czekam jeszcze na upały. W ogóle nie wierzę, że to powiedziałam, ale czekam, żeby sobie ponarzekać, a później będę wyczekiwać już jesieni. Niemniej jednak przyszłam na zewnątrz, bo nie jest aż tak zimno, natomiast jest taki wiatr, no właśnie, jesienny, ale tutaj jak się słońce opiera, to jest całkiem spoko. Czytam książkę, czytam teraz na Kindlu książkę Wynik negatywny. Niby smutna, smutny temat, natomiast jest on napisany dosyć tak w taki humorystyczny sposób. trzydzieści trzy procent książki przeczytałam, więc jeszcze o niej nic nie powiem. Dam Wam znać. Mam tutaj też Prince Polo czarne. Ja bardzo lubię słodycze z lodówki i tak też sobie... Eh, aferka przyleciała. E, tak też sobie wyciągnęłam to Prince Polo z lodówki, natomiast zanim tutaj odłożę kamerę, to to już będzie rozpuszczone. Więc nie przedłużam, biorę się za czytanie.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled.
A propos jeszcze książek, to ostatnio zamówiłam takie dwie z serii chyba z trylogii, albo nawet w tej serii są cztery książki, nie wiem. W każdym razie już dawno miałam tą książkę na liście do przeczytania. Kółko się pani urwało i to jest druga część. Komórki się pani pomyliły. No trochę jakby zainwestowałam tutaj w ciemno, dlatego że o ile ta pierwsza książka, pierwsza część, wiadomo, chcę przeczytać, tak druga nie wiadomo, czy mi się pierwsza spodoba, więc nie wiem, czy w ogóle będę chciała czytać drugą książkę. Ale liczę na to, że tak. Ma całkiem spoko opinię. Zamówiłam te książki na Vinted, więc one są używane, ale mi to nie przeszkadza, jakby bardzo dużo książek mam z Vinted właśnie. Chociaż nie zawsze się to opłaca, ale akurat te myślę, że się opłacało, skoro, skoro kupiłam. I słuchajcie, to jest komedia kryminalna. Ja już kiedyś taką komedię kryminalną mm, czytałam i to jest chyba Czarna Panda. I jeszcze druga też była książka z tej serii, ale nie pamiętam, jak się nazywa, jaki ma tytuł. W każdym razie mm, jestem bardzo tego ciekawa. Em, nie wiem, czy nie było serialu, czy jakiegoś filmu na podstawie tej książki, albo książka nie jest na podstawie filmu, nie wiem. Nie chcę tutaj na pewno Was, e, wprowadzać w błąd. W każdym razie mm, tak się zapowiada. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać, jeżeli jesteście ciekawi. No ja Wam na pewno dam Wam z-, dam znać, e, jak przeczytam już te książki. Dwie albo chociaż, e, jedną, mm, i będziemy, e, będziemy już wiedzieć, czy są warte uwagi, czy nie. A ja teraz biorę się za kontynuację, mm, tego tytułu, em, którego, który Wam wspominałam. Już mi się plącze język, nieważne, chciałam Wam dać znać, że mam po prostu, e, książki w kolejce, które <laughs> czekają. Myślę, że będą fajne, naprawdę, e, liczę na to.
Moi drodzy, moi drodzy, się kręcę na fotelu. <laughs> Czekajcie. Mm, chciałam Wam zaktualizować, dlatego że skończyłam czytać e, książkę, e, tą Wynik negatywny, i powiem Wam, że to jest kolejna bardzo dobra książka, która trafiła mm, w moje ręce. Bardzo się z tego powodu cieszę, dlatego że jeżeli mnie może obserwujecie na Instagramie, to wiecie, że ten rok e, czytelniczy u mnie nie zaczął się jakoś bardzo dobrze. Trafiłam na kilka e, słabych pozycji. Zresztą chyba nawet wspominałam o tym we vlogu którymś. Więc teraz, jak wiecie, to jest chyba druga z rzędu książka, którą przeczytałam i która naprawdę zbiera ode mnie bardzo dobre opinie, no to, no to się cieszę, no bo jakby po to, po to czytam, żeby jednak sprawiało mi to przyjemność. Niemniej jednak, jeśli chodzi o samą książkę, to słuchajcie, Wynik negatywny jest napisany przez um, Ukrainkę, która w sumie już bardzo długo mieszka w Polsce. Um, Niemniej jednak um, chodzi o to, że książka jest napisana w pierwszej osobie i jakby bohaterką jest sama autorka. Um, oczywiście opowiada o tym, jak bohaterka, autorka e, przez pięć lat e, próbuje zajść w ciążę, cały czas niestety e, jest jedna kreska na teście ciążowym. Próbuje różnych, przeróżnych metod i słuchajcie, jak ja to czytałam, to czasami um, można się złapać za głowę, natomiast e, gdzieś tam um, trochę wczuwając się w te jej emocje, jakby można zrozumieć, że no już próbuje się różnych, różnych rzeczy, żeby tylko um, zajść w tą ciążę. Um, no i tak przez właśnie te pięć lat bohaterka, y, autorka e, spisuje wszystkie swoje emocje, to jak w ogóle reaguje na różne bodźce, jakie ma relacje z najbliższymi.
Jak się przeprowadziła do Czarnogóry na chwilę, później wróciła znowu do Ukrainy. Jakby nie wiem, czy to jest prawdziwa historia jej, skoro ona już dosyć długo... Nie no, możliwe, że to jest prawdziwa historia. W każdym razie mm, kończy się ta... Może nie będę mówić, jak się kończy, bo nie będę Wam spoilerować. Natomiast była to książka, którą mi się bardzo dobrze czytało. Chciałam po nią sięgać wręcz w każdej wolnej chwili. Miałam Kindla w ręce i, i czytałam, więc bardzo Wam polecam. Jest to temat ciężki, ale myślę, że autorka dosyć um, tak no i, i prawdziwie opisuje to, co, to, z czym się zmagała, ale też momentami były takie jakieś śmieszne historie i sytuacje. Um, więc naprawdę książka moim zdaniem warta przeczytania. Um, nie wiem, czy przez osoby, które gdzieś tam zmagają się z tym problemem, natomiast y, możliwe, że y, jakby dla osób, których, nie wiem, na przykład ten temat w ogóle nie dotyczy, no to ta książka może być w jakiś sposób ciekawa i może też dać perspektywę właśnie osób, które jednak bardzo chcą mieć dziecko, a, a nie mogą. Więc dobra pozycja, polecam.
Zobaczcie, jakie truskawy tutaj już będą niedługo. Tu już się jedna czerwieni powolutku. Tu mamy jakieś jeszcze. Tu jest też taka duża. I tu też było trochę. Czekamy, czekamy. Może się doczekamy. No, piękne są. Teraz słońca potrzebują i będą smaczne, słodkie, mam nadzieję.
Chciałam Wam pokazać dzisiejszą moją stylówkę i tak się właśnie zastanowiłam i słuchajcie, wszystko co mam na sobie jest z Sinsay i jest z nowej kolekcji, także możecie spokojnie kupować, bo nadal to jest. Bardzo ładna bluzka, bardzo mi się spodobała na wieszaku, od razu ją wzięłam, bawełniana w stu procentach, jest naprawdę piękna. Spodenki super wygodne, one mają um, Jeju, teraz Wam nie powiem. W każdym razie nie wiem, czy nie mają domieszki lnu. E, na pewno, na pewno nie są sztuczne, czyli albo bawełna, albo właśnie z domieszką, e, lnu. No i do tego ta torebka, którą Wam pokazywałam. Taka stylówka bardzo, bardzo letnia, ale dzisiaj jest lato. Dzisiaj jest przepięknie, bardzo ciepło. Zastanawiam się jeszcze, jakie buty ubrać. Natomiast, em, nie mam za dużego wyboru tutaj. Najlepiej to by się sprawdziły jakieś klapeczki, ale nie mam. E, więc, e, trochę konwersy do tego średnio pasują. Mam też wansy takie, mm, w kwiatki, a więc może taki motyw by bardziej pasował. No po prostu wybieram, e, lepsze od gorszego, <laughs> wiecie. E, nie mam za dużego wyboru, więc chyba postawię na te wansy po prostu. E, no i tyle, jakaś tam delikatna biżuteria i naprawdę uwielbiam letnie stylówki. Nie wiem, co mi się stało, ale powiem Wam, że w tym roku na lato, na słońce naprawdę mocno czekałam i chyba się trochę już opaliłam.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles.